Siema, witam w kolejnym odcinku motoryzacyjnym. Dzisiaj nie Ameryka, lecz Niemcy. Proszę pana, Niemcy.
Niemcy, proszę pana, no Niemcy.
BMW serii 5 GT. Tak, ładny, ciemny kolorek. Mamy tutaj Jakuba.
No dobra, więc tak, mamy tutaj nowy zakup taty. Jest to tak, BMW 5 GT, końcówka 13 roku i 3.0 silniczek mamy tutaj, 535 oznaczenie, 300 kuca.
Zawód syn. <laughs> Co?
No i co? Co więcej tu mówić? Zapraszam do środka chyba, nie?
Chyba tak.
Pierwsza rzuca w oczka to mamy komforty, mamy line assista, mamy head-upa, to chyba najciekawszy mi się wydaje. To pierwszy raz się z tym spotkałem tak osobiście w aucie. Mamy monitorki, grzane dupy z tyłu, no i też mamy klimatronika z tyłu, co też bardzo fajne. Tutaj mamy nawet, jako ciekawostkę powiem, coś dla Popeja, że mógł sobie tutaj miał do outfitu.
No.
<laughs>
<laughs> Nerkę ma prezenty, jeszcze
Popej załóż na potrzeby odcinka. Nerka BMW.
Jeszcze buty trzeba kupić, cały dres.
no to <laughs> te słuchawe buty ma.
Popej będzie miał BMW Motorsport.
Ale tutaj drugą stroną, tak żeby pedałkę było widać.
<laughs>
Tu widać.
MK, BMW.
Prawdziwy fan BMW tutaj.
Idealny outfit.
To jeszcze to mamy tutaj szyby bez ramek.
Nie słyszę biedaków, a mam sławki BMW.
A no właśnie, w takim samochodzie, kurczę, ciekawe.
No.
I szyby dym z tyłu.
Ogólnie wygląda to spoko. Jeszcze nie sprawdzałem przy takich autostradowych prędkościach, ale raczej chyba nie będzie szumiło za bardzo, bo też ogólnie jak masz bezramkowe szyby, też często sobie lubią szumieć przy wyższych prędkościach.
Ale wygłuszenie wydaje się być spoko, jak teraz jechaliśmy.
No to jeszcze sprawdzimy. O, właśnie. Mamy dociągi.
Dociągi, kurde.
Elektryczną klatę. Ogólnie jak na gabaryty auta, bagażnik nie jest za duży niestety.
No nie jest akurat, nie jest.
Akurat w zwykłym kombiaku, bo tutaj tata też miał wcześniej zwykłą F10, F11, którą teraz ja sobie tutaj odkupiłem od taty. No to powiem tak, że ten bagażnik jest jednak dużo większy, nie?
No tak, ale w touringu to zawsze, nie?
No tak, no. Ciekawych rzeczy jest to piątka, ale na przykład płyta podłogowa jest z siódemki wzięta.
O kurde.
Dlatego też w środku jest tyle miejsca.
To jest wersja GT, czyli Gran Turismo.
Gran Turismo, tak.
I co to w zasadzie oznacza? Jest bardziej napompowany?
W zasadzie to nie wiem, bo fanem BMW nie jestem. Duże auto mamy tu w sumie, ja bym powiedział, że to jest kombi, tylko że takie coupé. Wiecie, o co chodzi. To jest jak zawsze wam się marzyło coupé, ale macie rodzinę i nie możecie sobie kupić coupé, to sobie kupujecie takie coś.
Kombi coupé. No tak, no bryła pojazdu jest ciekawa.
Jakub już ma dwójkę dzieci, jestem ojcem jednego z nich, jest rudy.
Ten tył, zwróćcie uwagę, on jest taki dziwny. Ja czytałem opinię, że to jest dla ludzi, którym nie podoba się kombi, a sedan jest dla nich za mały.
Aczkolwiek mi się ta bryła tak średnio podoba.
Pokaż mu. Hej.
No nie wygląda zbyt ładnie, szczerze mówiąc.
Ten palec, kurwa.
A jest jeszcze drugi tryb otwierania bagażnika, nie? Taki niepraktyczny.
Tylko nie wiem, do czego to ma służyć, bo nie
To wygląda jak wsad do piekarnika, nie?
wiem, co w ten sposób można tu włożyć.
No jak to, co?
Oprócz oponenta.
Tutaj wchodzisz.
Nie wiem, plecak.
Można by tu ciało włożyć.
To matę mu rozłóż na psu i będzie tam ten.
No i to też powinno być elektrycznie otwierane, tylko nie wiem, jak to się robi.
Nawet światełko jest takie małe.
O, tu mamy coś jak w Amerykańcach chyba, że można otworzyć do środka bagażnik.
A nie masz kurwa zestawu naprawczego?
Chyba tak, no, w razie jakby cię ktoś porwał. Nie no, śmieszna jest ta bryła, bo zobaczcie, ta szyba jest prawie na płasko i potem tak agresywnie jest prawie na pionowo to, nie?
I dupę znowu mamy pionowo.
No właśnie.
Ogólnie też z tego tutaj co wiadomo, to się nie sprzedawało to za bardzo, bo w sumie to była jedyna generacja piątki, teraz jedynie zostało to chyba w szóstkach Gran Coupe, a tak to się GT Grand Tour, nie wiem jak to nazwać.
Gran Turismo chyba.
Jedynie to chyba zostało w szóstkach i też dwójkę taką widzieliśmy dzisiaj, nie?
A, no jest taka, no, taka napompowana.
W piątce się to nie przyjęło, osobiście się nie dziwię, lecz rodzicom się podoba. A to najważniejsze.
Też się nie dziwię, ale trzeba przyznać, że pojazd ciekawy.
To jest w sumie największa zaleta według mnie tego auta. Pan silnik. No tutaj za dużo nie zobaczymy.
Twin Turbo.
Na pewno tutaj to jest bolączka dla mechaników, bym powiedział, chociaż też nie do końca, bo fajne pieniążki zarabiają się na prawie tego. Ale tutaj jak można zobaczyć, no ręka ledwo wejdzie, nie?
Trzeba wyjąć motor.
No to co tego? No w sumie nie ma nic takiego, co by nas interesowało do końca.
I tutaj jest 3-litrowy klekot.
313 koni bodajże to jest.
Była jakaś mapa?
Nie, to jest bez mapy.
To jest fabrycznie.
Wiesz, z tego co gadałem z tatą, to jeszcze bez mapy. <laughs>
<laughs> Można by zobaczyć, jaki tutaj mamy przód.
No ja bym to porównał do wieloryba.
Trochę wygląda jak wieloryb. Klasyczne nerki są, ale tutaj tak dziwnie tak idzie linia jakby nadwozia pod górę, nie?
Tak, no.
Takie mam wrażenie. Światła ksenony widzę?
Tak, nawet skrętne.
Skrętne.
I to działa na tej zasadzie, że jak skręcasz na zakręcie, to one się jakby, wiesz, idą za ruchem kierownicy.
No.
O, i też co ciekawe. Z tego co słyszałem, mamy tu tylną oś skrętną.
I wydaje mi się, że jest to prawda, bo zawracaliśmy nim i jest mega zwrotny. Bardzo fajnie sobie skręca. Nie widać.
Szczerze to nie widzę, żeby tu coś ten się ruszało. Nie wiem.
Pojazd jest bardzo skrętny. Fajnie się zawraca. Przejdziemy do środeczka. I co tutaj widzimy? O, fotel mi się sam przesuwa.
No tak, no.
Kurde, fajna rzecz.
O, kamerę cofania. Też mamy różne tryby ogólnie. No, są brudne, ale tutaj możemy patrzeć sobie na boki. I z tego co widzę, to jest chyba przód.
Tak, chyba tak.
Możemy sobie pod tutaj jasność możemy sobie ustawiać. Kontrast chyba? O!
O, teraz widzimy kamerę cofania. Po włączeniu na bieg R.
W sumie kto by się spodziewał, nie?
No, w sumie ta, no.
Tutaj przybliżenie... O! O!
Przybliżenie na hak holowniczy. Kurde.
Fajne. O, jest 360.
Co kamerę?
Kamera 360.
I z...
Mało widać, nie?
Ale
Tak, mało. No wiesz, to jednak jeszcze to nie było tak rozwinięte wtedy.
I
Tak, tak.
Aczkolwiek ciekawy bajer.
zarobić mnie.
Ja osobiście z tego nie będę raczej korzystał. Lecz jest to ciekawy bajer.
Ciekawy bajer. To tamto musiało być jakieś kamery boczne albo coś.
Czemu mi interesuje się?
Zużycie 10,7 pokazuje. Ciekawe na ile.
120 km. Tata dzisiaj był w delikatnej trasie tutaj, tak w sumie stówka w jedną stronę, pewnie resetował.
Mhm.
No i jeszcze ja trochę pojeździłem po mieście, no spalanie 10,7 jak na taki motor wydaje mi się, że jest spoko.
W sumie jak u ciebie w Meganie, nie? Coś takiego.
No, tak mniej więcej, no.
Więc jak na taki motor jest naprawdę przyjemnie. Możemy... O, to też jest ciekawe. Może ktoś z widzów będzie wiedział, jak to działa. Właśnie tutaj niby to jest, lecz jak jest, że nic tutaj się nie zmienia.
Wskaźniki sportowe. Ciekawe, może to trzeba jakoś uruchomić.
Jest też taka opcja. No to możemy sobie status pojazdu sprawdzić. Ciśnienie w oponach. Poziom oleju. Jest elegancko. Potrzeba serwisowa. Wszystko jest fajno. Check control. Na szczęście nic się nie świeci. <laughs>
<laughs> Kamień z serca tak zwany.
Nie mnie.
Tak, tak. No i co?
Widzę, że jest head-up display, ciekawe czy to będzie widać. O, pod pewnym kątem widać, o widzicie?
Pierdolę. Jak to się odpala te monitorki?
Mamy head-upa, tutaj mamy normalny licznik.
Widzisz, że go.
Taki styl mniej więcej jak w każdej Bawarze. Przebieg 284.
Czekaj, tu jest pilot na...
A który to jest rocznik?
Początek 13, z tego co pamiętam, chociaż też dużo tata tych aut oglądał, więc już się pogubiłem tak szczerze.
<laughs>
Bo już połowę Polski zjeździliśmy za tymi autami.
Ale w końcu znaleźliście.
W końcu znaleźliśmy i z tego co się na razie wydaje, to jest wszystko cacy.
Jak na ten rocznik to przebieg chyba nie jest zły.
No właśnie jest, jak na 3-litrowego diesla, tak szczerze, jest całkiem w porządku, mega w porządku ten przebieg. No i co tu jeszcze mamy? Tryby jazdy
Normal, sport.
i Sport Plusik, tutaj wszystko wyłącza.
O, teraz wskaźniki sportowe chyba są, czy coś. Bo może w innym trybie.
No nie to samo.
O, i tu na liczniku też widzę tryby.
To można jeszcze konfigurować.
Bo to też zawieszenie się przełącza, nie?
Tak, podwozie.
Bo na komforcie nam bujał tak w miarę.
Właśnie takie się miękkie robiło, takie, no poduszka.
Halo?
Tak, tak.
No to tak standardowo, no to mamy
No, tutaj tak jak we wszystkich Bawarach mniej więcej chyba, nie?
No bo kurde, bo oni tu nagrywają.
klimatronik, grzanie dupki.
Ja czekam.
Tak, i radio.
A jeszcze mamy ambient, tutaj podświetlenie.
O, no jest, jest.
A co?
Tutaj wybór biegu oczywiście, ręczny, autohold. Tutaj od systemu klasyczne wszystko, nie?
Tak, jak każdym domu.
No pójdę tam.
Prawo, lewo, nie?
Right, no.
No.
No to...
Tutaj światełka z boku.
Właśnie jest lekko inny. Jest lekko inny niż tutaj mogę sobie powiedzieć teraz w mojej.
Tak?
Bo ogólnie mam tylko tutaj jakby.
Aha.
Tutaj, a tu jeszcze mamy...
Dobra, możemy tak nie.
A tu jest na całości, nie?
To jest na całości, tak. Nie jest...
A bez kitu, bo ty tą część masz analogową, nie? Chyba.
Tak, no.
No, to fajnie. Stylowo to wygląda, bo nie widać nawet różnicy między analogowym a cyfrowym.
No się nie widać tego przejścia, to jest fajne.
Tak, no. Ładnie to jest zaprojektowane.
Oj, jeszcze mamy szybra, się całą panoramę w sumie.
Kto ci pisał ten? Nie,
O, tak, w takim stopniu się to otwiera.
Ale.
Nie, to jest szyba?
Nie, to nie jest chyba szyba.
To chyba nie jest szyba.
To wygląda jak lustro.
No, tak, no, w sumie wygląda jak...
Dziwne, nie?
No.
Się tam odbija. Kierka chyba taka sama właśnie. Tutaj w drzwiach normalnie wszystko, elektryczne lusterka. A jakie są lusterka? A takie normalne.
Tak, jeszcze co ci...
W miarę w nich widać.
Jeszcze tutaj mamy taki trójkącik i to jest czujnik martwego pola.
A, jest już martwe pole.
Tak, jest martwe pole.
No to fajnie. Aha, tylko ten tunel środkowy jest jakby trochę większy, nie? Czy mi się wydaje?
Właśnie, tak szczerze ci powiem, że może trochę jest lekko szerszy.
Tak, bo cały pojazd jest lekko szerszy w stosunku do piątki, nie?
Ale tutaj jajek sobie nie dam uciąć. A jeszcze mam tutaj taki schoweczek, też w normalnej piątce tego nie ma.
Też taką półeczkę.
Ciężko mi ocenić, bo na BMW się nie znam. Wygląda tu wszystko podobnie, ale być może jest lekko większe, nie?
Nie no, tak szczerze to auto mega dobrze skręca, nie? Jak na...
No, jest bardzo skrętne akurat. Nawet bardziej skrętne niż moja renówka, a ona już uchodzi za skrętną w porównaniu do niektórych pojazdów.
Tak, no.
No do Picasso na pewno.
Nawet w porównaniu do mojego Opelka, którego też pewnie znacie z filmu. Też jakby ktoś był zainteresowany, to będzie na sprzedaż za niedługo.
Tak. Tak, Nitrozyniak sprzedaje Opla.
Z naszym kodem kurwa 1.7K.
O.
Normalnie bez kodu 6.
Takie mamy tutaj przyspieszenie.
No, przyspieszenie jest przyjemne. Nie ogarniam krytyki na silniki wysokoprężne. Dieselek się tak ładnie zbiera.
Nagrywamy, to kieruneczek wrzucę. Niby BM-iarz, się niby kierowca BMW, nie BM-iarz, też należy tego nie mylić.
No tak.
No to jestem pan Audziarz.
No dobrze, ja jestem kierowcą BMW.
Kierowca BMW a BMiarz to co innego trochę.
Nie jestem gejem.
<laughs> Ale mega dobrze skręca.
<laughs> No tak, no co?
Jak na gabaryty też pojazdu, co by tu nie mówić, bo to nie jest mały samochodzik.
No, wydaje mi się, że jest nawet większy od Picasso chyba, nie? Tak
Znaczy, może jest szerszy, a czy dłuższy? No może tak.
ciężko powiedzieć.
Ciężko powiedzieć, na pewno niższy, ale tak wielkościowo może tak.
A no.
Jest tu komfortowo, jest sporo miejsca.
No.
Też mamy nagłośnienie Hi-Fi Professional.
Że się palec nie to.
Jest to coś pomiędzy normalnym Hi-Fi a Harman Kardon. Tak, Harman Kardon. Właśnie nie wiem, czy to się do końca różni ilością głośników, czy może jakością tych głośników.
Może chodzić o jakość, ale nie wiem. Tu na pewno widzimy głośnik centralny nad wyświetlaczem.
Tu mamy w słupkach.
Tu widzimy wysokotonowy.
Tu mamy
Tutaj jeszcze jeden wysokotonowy, ale chyba jest lekko lepszy to nagłośnienie.
o, schowek, bo też może to sobie interesować. Jakiej wielkości jest tu schowek.
O.
Jest dosyć spory.
Jest większy niż w normalnej piątce. A tu był chwyt na telefon taki, nie?
Chyba ta, no.
Ha, to ci ciekawostka. Gniazdo zapalniczki.
O, tu jeszcze mamy wejście USB i AUX.
O, rzeczywiście.
To jest akurat fajne, bo w FC u siebie nie mam wejścia USB. Chyba że też jest gdzieś tak schowane. Tu mamy coś.
Coś tu mamy, no. Tu się chyba szlugi odkłada.
Chyba tak.
No na pewno widzę, że ten system ma więcej funkcji niż w F11.
Tak, o wiele więcej funkcji ma.
Jeszcze nie wszystko tu jest odkryte, ale tak. Zaciekawiła mnie jeszcze opcja TV. Tutaj znalazłem. I wychodzi na to, że nasze BMW ma jakiś tuner. Kurde, brak sygnału, wszystkie programy. Fernsehen, coś z Niemiec, kurde. Odbiór teletekstu niemożliwy. Naprawdę ciekawe. No tych funkcji jest tu sporo, nie? W sumie można od razu nagrać światła, bo ja nie zauważyłem, ale zarówno tutaj jasno świecą z boku, jak i tutaj na klapie. Takie dwuczęściowe. Trzeba przyznać, że te światła nie wyglądają źle tak z daleka w sumie.
A jak światełka z przodu? Tutaj takie jakby obrysówki i całkiem jasne ksenony, tak jak widzimy. I tutaj już fabrycznie wbudowane ringi. Pojazd jest dość duży i tak jak mówiliśmy, ma trochę niestandardową bryłę. Ten tył się tak ostro kończy na pionowo. Zobaczcie, jakie podświetlane klameczki. Widzowie, mam tu telewizorek z tyłu. I tutaj włączam. Drugi pasażer też ma. No jest ciekawie.
Dobrze idzie.
Idzie nieźle, no. Tutaj klima normalnie. Elegancko. Jesteśmy tutaj z tyłu.
I mamy tutaj monitorek. Tu możemy właśnie... Się dotykowy nie jest, nie.
Dotykowy nie jest, nie? Trzeba by ten pilot wziąć. Bo tutaj mamy podłokietniczek elegancki.
O, tego.
Tu jest taki podłokietnik.
I sobie siedzimy jak pan prezes wtedy.
I tu znaleźliśmy pilot od tego. To jest chyba tak, że obydwoje oglądają to samo. Tak, no. To się wspólnym pilotem ustawia. Fajna jakaś opcja, jak się z dziećmi podróżuje albo coś. O, jasność można regulować.
Dźwięk, o.
O, bo to chodzi o słuchawki te wbudowane, nie?
Ta, no. Osoba prawidłowo tutaj używała tego.
Basy na full. To jest fajne, taki pilot właśnie jakby się wyjęło tamto menu sterowania z przodu, nie?
Co możemy jeszcze radio włączyć?
I wtedy co, my będziemy to słyszeć na tych słuchawkach?
Prawdopodobnie tak. Właśnie chyba są bezprzewodowe, bo tu nigdzie kabelka nie widziałem od nich i wejścia.
O, są bezprzewodowe.
I tu sobie można radyjko słuchać.
No, jest ciekawe. Okej, ciekawe, zapisane stacje. Mamy tu różne rzeczy. Nie spotkałem się jeszcze z samochodem z czymś takim.
Ja też nie. Ciekawe jest to.
Ciekawe.
Się bardziej taki bajer, nie? Bo...
No bardziej bajer, bo jak nie było telefonów, to to może było ciekawe, ale w czasach, kiedy każdy ma swój smartfon, to trochę traci na znaczeniu. Ale no, jak ktoś lubi podróżować z dziećmi albo nie wiem z kim.
No tak, jakąś płytę tutaj wrzucić dzieciakom i niech to oglądają. Więc to jest akurat bardzo spoko.
No.
Ogólnie też jest mega dużo miejsca.
No jest sporo miejsca.
Ten fotel nie dość, że siedzę sam za sobą, to jeszcze on jest dosunięty, on się odsuwa do tyłu jeszcze jak wysiadam, nie?
Mhm.
Więc tutaj teoretycznie by, no, Popej miał dużo miejsca jeszcze, bo ja nie jestem jakoś mega wysoki, no niecałe 1,80 m, ale no jest fajnie.
Mhm.
Nad głową też mega dużo miejsca jest.
No jest sporo. Nawet specjalnie jest tak wyszejpowane, żeby tutaj nie uderzyć się w głowę, nie?
No.
Że nawet mimo, że to nadwozie schodzi w tył, tutaj jest więcej miejsca trochę na głowę, nie? Jest rzeczywiście tutaj miejsce, nie? Ja jestem trochę wyższy nawet, ale no mam miejsce na spokojnie. Mąż zauważył tutaj popielniczki nawet, takie małe. Nie wiedziałem, jak we 3.6. Tu gadaliśmy o nagłośnieniu, są dwa głośniki rzeczywiście. Tutaj szyba normalnie ładnie opuszczana, szyba dym.
O, jeszcze tutaj mogę ci pokazać, gruby, bo można sobie regulować oparcie.
O!
Przód, tył.
O, a to też ciekawe. Ścianę taką grodziową też oczywiście mamy, nie ma japy do bagażnika. Tutaj widać szybę, ale to też jest jakby całkowicie zabudowane, nie? I tam widać nawet jakiś nadmuch do tej szyby. Ładnie tutaj skóra. Tutaj taka mała szybka, widać jakieś głośniki jeszcze. No i tutaj czterostrefowa klima, nie?
Grzane dupki z tyłu.
Grzane dupki z tyłu, no nieźle.
No jest to fajna opcja, nie?
Bez wątpienia fajna. No i w sumie to pojazd masz od wczoraj, więc ciężko powiedzieć coś więcej, nie?
No tak, no właśnie. Nie, może kiedyś nagramy update jakiś. Chyba że nic się nie zmieni z tego, co aktualnie powiedziałem. Chyba że nic nowego nie odkryjemy tutaj. I postaram się dowiedzieć, o co chodzi z tym tutaj, z tą skrętną osią z tyłu.
Pojazd trochę nietypowy, ale ciekawy. No dużą robotę robi też ten motor, nie? Takie przyspieszenie.
No tak, no to jest to, co mi się najbardziej podoba w tym aucie akurat, nie będę kłamał. <laughs>
No tak, no. Może wygląd nie jest piękny, bajery bajerami, no ale silnik niezły, nie? No tylko problem jest taki, że do wszystkiego trzeba ten silnik wyjmować.
No.
Też o tyle dobrze, że tutaj rozrząd był robiony, nie?
Tak, rozrząd był robiony i ogólnie był taki gruntowny remont, no wszystko są fakturki, więc fajnie. Więc na razie mam nadzieję, że będzie spokój z silnikiem. Ogólnie pracuję bez zarzutów, też można było usłyszeć. No bo też oglądaliśmy też podobną, też właśnie 3.0, no tylko że turbo się prawie się rozleciało, nie? Przy przegazówce.
<laughs>
A gościu mówił 100% sprawne, jechaliśmy do Gdańska oglądać to auto.
Kurde.
Więc tak naprawdę gość powinien dostać mordę za takie coś. No ale jest jak jest, nie?
To jest niesamowite, nie? To jest taki poziom rozwalenia auta, że boisz się, czy jazdę próbną dojedziesz, nie? <laughs>
No tak było, no. Mi się wydaje, że to mogłoby się rozlecieć w trakcie jazdy próbnej.
No tak, a co dopiero z Gdańska do Poznania na trasie.
No.
Ciekawe, no oczywiście automat, nie?
No to automacik. Ale można sos Tak, ZF8 HP tu jest.
Ośmiostopniowy chyba nawet.
Sos można zamówić.
<laughs> Ale lepiej nie zamawiajmy.
Sos? Lepiej nie zamawiaj sosu, no. Podłokietniczek. Chociaż jazda w 5 osób to byłby problem, ale jest na 5 niby, nie?
Niby jest na 5, aczkolwiek...
Ale zobaczcie, jak to jest mało miejsca, nie?
No tak, no.
Dosłownie...
No na Mariole, no.
No tak, no. Chociaż i tak na pewno więcej miejsca niż w trójce, nie?
No i to na pewno.
To na pewno. A w trójce jeździliśmy w 5 osób. Co prawda, jak ja z Jakubem się władujemy na tył, to tutaj jedynie jakaś kobieta niskiego wzrostu.
I to taka mała.
I to mała kobieta szczupła może tu wejść. W trzech chłopa byłby problem. Zdecydowanie. Fajnie wykończone, kurde, mięciutko. I ten tunel środkowy, mimo że niby jest duży, to nie jest aż tak wielki.
Nie jest aż tak wielki jak w normalnej piątce, bo to też jest podwyższone, nie?
Jak na tył napęd.
Dosyć.
Aha.
To auto też jest wyższe.
Z tego to wynika, no właśnie.
Tak, no bo ono też jest no, trochę wyższe w stosunku do normalnej piątki. No, pan wieloryb z fajnym silnikiem, z fajnym wyposażeniem.
<laughs>
Kurwa, ale...
Czy jakiś dreszcz cały czas. Dzisiaj się jak się Co jest zatrucie alkoholowe?
Maluch.
140.
No całkiem przyjemnie się zbiera ogólnie. Ale fajnie brzmi, kurde.
No tak. Ale się tak podskakuje, kurwa, na komforcie ten samochód.
Śmiesznie, no.
To jak?
Bardzo się buja. Ale się buja śmiesznie ten samochód.
Jakbyś, nie, pontonem takim.
No tak, no.
Jak na falach na wodzie.
No, no.
Tutaj nagram jakąś dziwną kontrolkę dla widza.
No właśnie, jakaś anomalia się wydarzyła w ogóle w tym aucie. Nie wiem, co to jest i nie wiem, jak to wyłączyć.
<laughs> No nie.
Jakiś błąd z lewej strony.
BMW.
No, to też piąteczka.
Srebrna.
Też taką posiadam w rodzinie.
No tak.
Też.
To jest rodzina Bawarek, kurde.
Słyszę. No.
Jeszcze trochę, jak my się wszyscy pozbieramy, to będziemy mieli wszystkie BMW, kurde.
No właśnie widzicie, też widzę to zrządzenie losu, to jestem audziarzem.
<laughs>
No się tata mówi, że też lubi Audi, no ale tutaj z tego co widzę, no to chyba jest Bymiosz. Chyba jest Bymiosz.
Ale tutaj wszędzie same Bawarki w rodzinie u nas się dzieją. Póki co. No jeszcze jest Renault i Golf.
Jeszcze Opelek.
A i Opelek, no.
Jeszcze.
Jeszcze.
Ja bym sobie przygarnął E90, gdyby to takie drogie nie było. W sumie 91 bardziej.
Się nie wiem, ja ogólnie by W90 denerwował to, że w ogóle opcją jest to, że masz wyświetlacz, nie?
<laughs>
No to fakt akurat.
Bo to już mogli sobie darować tak szczerze, nie? Już mogli dać to w standardzie. Ten wyświetlacz. Też w ogóle bardzo przyjemnie progi wybiera.
No nie czuć nic.
Na przykład tutaj w zwykłej piąteczce, no to już byśmy zęby zbierali na tych dziewiętnastkach.
A w mojej?
No co?
To by w krzyżu, kurde, już tu chrupało, nie?
To już byśmy się bania przebili.
A w Popeja z dwoma grubasami na tyle to ja pierdzielę.
No, idzie, podaje elegancko, ale...
Ale na filmie nawet widać, jak wciska w fotel.
O, to fajnie. No, czujesz jak ten, jak se...
No jak se pływa.
No, na autostradę by to było średnie, tak przy większej prędkości.
No w sumie to.
To już Sport Plus.
No tak, no to szporcik by musiał być.
Szporcik.
I teraz drive.
O, pięknie. Ale to pięknie płynie, nie?
Co nie? Ale czy jest różnica, jak sobie pojedziesz taką bawarką?
No, jest, jest. Lewo?
No i już możesz puścić hamulec.
Jest autohold.
Mhm.
Piękna rzecz. O, trochę się do przodu zrobię.
Mhm.
Ja mam krótkie nóżki.
<laughs> No też ciekawa sprawa, bo tej gruby jest wyższy ode mnie, a mam dłuższe nogi od niego.
Tak, no. To jest ciekawe, bo jestem długi w tułowiu, nie? A nogi mam krótkie.
No tak, no. Daj, jak już będziesz miał proste koła, nie?
Tak, tak. Żeby nie polecieć na bok.
Piękna sprawa. No i tutaj sobie prostuj, no i pizda gaz.
O cię chuj, jak to leci.
<laughs> Oj.
No leci, leci nieźle, nie? No, no. Lekko dotkniesz i już leci, nie?
No tak, no idzie, idzie.
Fajnie, że ten kierunek się tylko dotyka.
No.
Ale przyjemnie to brzmi.
No fajnie, nie? Tak czuć, że coś tam jest pod nogą.
No, no. Ale BMW jednak zachęca do takiej dynamiczniejszej jazdy.
No tak, co nie?
Nie sądziłem, myślałem, że to jest nieprawda, ale jednak czuć, że inny samochód.
Bo masz taką pewność w ogóle, jak trzymasz tą kierownicę, nie? Ona mega pewnie się prowadzi ten samochód.
Tak, no, no, no. Tak, tak, to prawda.
Robi to, co nawet na tym komforcie, mimo tego, że jest taki rozlazły, to i tak robi to, co ty chcesz, nie?
Tak, tak, tak. On się słucha właśnie, nie? Ale ładnie to zawieszenie chodzi. W moim to już by mnie kark bolał, nie? Nawet przy takiej prędkości. To znaczy, no dobra, może nie przy takiej, ale jakbym tak zwolnił do 25, no to elegancko.
No to no. Mhm.
Nic nie czuć. I hamowanie do zera. I autoholdzik. To też jest fajna rzecz akurat, no.
No.
Ja tak właśnie myślałem, że jak ty pożyczasz te Bawary, to że ty się będziesz bał tym jechać, ale tym się mega właśnie tak pewnie jedzie, nie?
No tak, tylko też trzeba uważać, że się nie poczuł za pewnie, nie?
No to prawda akurat.
Wiadomo, że jednak są takie ten, że
Trzeba być ostrożnym.
się czujesz pewnie, ale jednak tam trzeba pamiętać, że to może dupką zarzucić czasami, nie?
Tak, tak, no. On od razu reaguje na wciśnięcie pedała, nie?
Mhm. No.
On się nie zastanawia, on po prostu leci. Trochę tak jak w Mustangu, nie? Tu nigdy nie masz czegoś takiego, że ci zabraknie mocy.
No tak, no.
I nie ogarniam tych ludzi, co mówią, że 100 koni na przykład czy 150 to wystarczająco, nie? I że nie ma różnicy już, że gdzie ty to wykorzystasz. Przy każdej jeździe to czuć jednak, nie?
No tak, no chociaż przy wyprzedzaniu na trasie, nie?
Tak, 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 to przede wszystkim, nie?
Gdzie im szybciej wyprzedzisz, tym jest bezpieczniej po prostu.
No, bezpieczniejszy manewr jest po prostu, nie?
No tak.
Wtedy.
O, tutaj.
Temperatura zewnętrzna 3 stopnie. Ale ten head-up też mega mocno oddaje.
Fajne, nie?
Ja prawie ani razu nie spojrzałem na analogowy, no. Tak odruchowo.
No tak, no.
A analogowe też bardzo czytelne. Fajnie w ogóle wszystko tu jest. Taki dobry design. Ta kierownica też dobry rozmiar.
No fajnie leży w ręce, no.
Fajnie leży, no.
Jedynie co to szkoda, że łopatek nie ma, bo one też często w łopatkach są, a to musisz mieć M-kową kierkę już wtedy, nie?
Aha, no no.
To już musisz.
To BMW zachęca trochę do bardziej dynamicznej jazdy, żeby właśnie nikogo nie wpuszczać, tylko jechać. Ale też ten pedał gazu, <laughs> mechanizm przyspieszacza, rzeczywiście bardzo delikatnie chodzi.
No.
Tak zachęca do wciskania, nie?
<laughs>
Fajnie wygłuszony, nie hałasuje, ale rzeczywiście tym się tak płynie też trochę, nie?
O no. Mhm.
Trochę tak jak w amerykańskim pojeździe.
A wciśnie się ten guziczek i jest sportowo, fajnie, twardo.
No, też sobie hamuje silnikiem, nie? Przy odpuszczeniu gazu.
Mhm. No tak, no tu masz ogólnie też system odzyskiwania energii. Ta w tylnych kołach masz prądnicę.
Rekuperacja jakaś, nie?
Po prostu przy hamowaniu albo jak puścisz gaz, to ci wiesz, doładowuje jeszcze bardziej akumulator.
Czekaj, ja tak z ciekawości, jakbym spróbował tu zawrócić. Patrz, skręcam na maksa. Ty, on się praktycznie w miejscu obraca.
No.
Zobacz, jak to mało miejsca zajęło.
No. <laughs>
Naprawdę bardziej skrętny niż mój. Ale stanąłem na środku jak BMiarz. Tak, na tą chwilę to chyba tyle. Dziękujemy za oglądanie.